Cześć, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z serwera revoria.eu. Jest dzisiaj ze mną Saber.
Witam.
W dzisiejszym odcinku pobijemy trochę bossów, zrobimy bossologię, dobijemy setny level. I tak o jakoś pomału to będzie leciało. Ogólnie sam się dzisiaj zdziwiłem, że o tak wczesnej godzinie znalazłem królowę pająków i zjawy żółtego tygrysa, co potem zobaczycie, bo to jest naprawdę masakra znaleźć o tych godzinach. Jak raz o pierwszej próbowałem dla was coś nagrać z bossologii, to szukałem królowe pająków, to o pierwszej w nocy na każdym kanale patrzyłem wszystkie spoty, to znalazłem tylko dwie. I właśnie, jak mówiłem, to mnie zdziwiło, że o tak wczesnej porze naprawdę znalazłem je. To jest po prostu masakra. Tak samo zjawy żółtego tygrysa. Po prostu znaleźć to za dnia to jest po prostu też masakra. Zrobiłbym też od razu metinologię z tymi dwoma metinami tam z Retlasu, ale ich też o tych godzinach słabo można znaleźć, nie, Saber?
Można, jak się dobrze poszuka.
No, jak w głęb gdzieś wjedziesz, nie? W głębiej. Bo zazwyczaj na początku to nic nie ma.
Gdzieś w połowie to może znajdziesz.
No, w połowie. Ale tako jeżeli tako to chyba w nocy, chyba trzecia, czwarta, co? Bardziej już nad ranem. <clears throat> No.
No.
Tak o, to już chyba będzie ostatnia nasza królowa pająków, bodajże. Zaraz się upewnimy do końca. Tylko ją ubiję. No. I... Dobra. A nie, jeszcze jedna została, okej. Ja tak trochę będę mówił, trochę posiedzę cicho, troszeczkę muzyki pogra i tak będzie jakoś to leciało, prawda? No. Tak, to jest chyba ostatnia królowa. No i tak samo jak mówiłem w poprzednim chyba odcinku, że... A jeszcze wodza orków zapomniałem dodać, że będziemy bić. Jeszcze wodzów orków musiałem dobić chyba, bo w poprzednim odcinku dwóch ubiłem, to teraz musiałem jeszcze dobić trzech. No. Wodzów orków też się zdziwiłem, że znalazłem tak szybko na jednym H3 trzech ich, bo to jest po prostu dziwne. Nie wiem, co się dzieje, po prostu, że po prostu są te bossy i metiny i w ogóle.
Szczęście.
No. Jeszcze jak my graliśmy wtedy tymi swoimi starymi postaciami, nie, to ni chuja nic nie dało się znaleźć, nie? Tylko w nocy.
O wczesnej godzinie nie było szans.
No. A już jak była taka 7 rano, to już od 7 rano wszyscy wchodzili na serwer i zaczynali expić normalnie. Jak się nockę robiło, żeby poexpić trochę, to już jak o siódma, tak okolice już 8 bym powiedział nawet, to już o tej godzinie już jak wstanie, to już spota nie będziecie mieli. Chcecie expić, to ustawiajcie sobie budziki 5, 6.
Od czwartej do szóstej można poekspić.
No. Chyba że ma się jakąś drugą postać czy kolegów, to możesz cały czas ekspić.
Zależy właśnie od tego.
No. Albo drugą postać, nie? No. Ogólnie teraz taka muzyka leci, taka idealna po prostu pod zjawę tygrysa, nie? Turn down forward.
Zgadzam się.
No. Ogólnie miała wejść aktualizacja na serwerze Revoria iż... Nie, miała wejść aktualizacja, dzisiaj mamy 28, aktualizacja miała wejść jakoś po 20. I do teraz nie ma. Aktualizacja ma polegać na nowym secie broni, zbroi, biżuterii i levelu 220. A ci co grają lub ci co jeszcze nie grają, a mają zamiar zagrać, no to wiedzcie, że jeszcze tej aktualizacji nie wprowadzono, nadal jest tylko 200 level, biżuteria, bronie i wszystko do 200 levela, żadnych nowych dungeonów i nic nowego. Tak, też myślałem, że dla was nagram jakąś prezentację z tego, jakiś unboxing czy coś w tym stylu o nowym update'cie, ale no nie doczekali się. No i jeszcze także, jak mówiłem, zapomniałem o elitarnym królu demonów. Akurat tutaj zapomniałem nagrać, jak ubiłem mnie, troszeczkę się zapatrzyłem i jednego po prostu pominąłem. Ale to nic. Mam nadzieję, że źli raczej nie będziecie. No i lecimy do Kowala. Od Kowala otrzymujemy nagrodę. 10 przeszywka i 5 chyba otrucie. No i dobra, ekspimy do setnego. Dobijemy szybciutko setny i jazda. No, też się zdziwiłem właśnie, że grota była taka pusta ogólnie, bo zazwyczaj też kiedyś w ogóle spotów nie było wolnych na grocie, a to było naprawdę bardzo dziwne.
I ogólnie tutaj jak przeskoczę czasem co drugi level, to też się zagapiłem po prostu. Tam będę chyba z 2-3 razy, jeżeli... Że po prostu załóżmy z 84 będzie już od razu 86, a nie 5. Po prostu się zagapiłem i zapomniałem włączyć nagranie. No. No, w miarę szybciutko leci, tylko trzeba troszeczkę czasu poświęcić. Mi się wydaje, że tak godzina, godzina 20 i będziecie mieli już ten setny. Przy dobrym spocie, przy dobrych obrotach i wiatrach. Setny będziecie mieli lekko. To i tak nie będzie. To nie jest problem. Najciężej według mnie jest wbić z setnego do 135. Nie dlatego, że tam exp trudno leci, bo poprawili podobny exp na mapie z setnym, ale chodzi o to, że mało spotów jest, bo wszystkie największe spoty są zajmowane przez gildię albo przez 200 levela. O, także jakbyście byli na mapie setnej na jakimś największym spocie, to się nie zdziwcie, jak tam będzie z 5 dwusetnych pilnowała spota dla jednego, to normalne. Mówię, tam jest najciężej jak siedzieć ze względu takiego, że pilnują po prostu tych spotów, pilnują. Nawet w nocy nieraz o trzeciej, czwartej możecie spotkać, jak siedzą i pilnują po prostu spotów, no i nie odpuszczą na nich chuja. Nie ma nawet takiej opcji, że ci dadzą po ekspicie. Chyba że wpadniesz ty z kolegami albo jakąś drugą postacią i ty ich tam pozabijesz, nie? A tak to ni chuja sobie nie po ekspicie. No. O, i mamy setny level. Jest setny level, no. Co tu mógłbym więcej wam powiedzieć? Zobaczymy, co od nas chce Kowal. Bosologię dwójkę to mamy do ubicia 10 wiedźm i 10 reaperów. Polowanie dwójeczkę to będziemy mieli ubić pies gnoli 500 sztuk na mapie setnym. A metinologia to jedynka cały czas jest, czyli ubić 10 metinów z Red Lasu, takich i takich. I jeszcze biolog 70 level. To o tym wszystkim zajmiemy się w kolejnym odcinku, tak? No to zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do oglądania kolejnych filmów z Revorii i nie tylko. Także do następnego odcinka, do usłyszenia, cześć.